Dzień dobry, siemaneczko, witajcie po dwudniowej przerwie w bunkrze złomiarza. Uhu, dwa dni mnie nie było, co tu się wydarzyło? Są jakieś fanty złomowe, nie ma tego najwięcej, ale są. Dodatkowo jakiś raport wleci, także <laughs> będzie trochę śmieci, <laughs> także oglądamy. A więc czas na raport standardowy, bunkrowy. Co się dzieje w bunkrze? <laughs> Przerabiam, rozrabiam i wyrabiam. Powiem wam, czego jest najwięcej. Wiecie, czego jest najwięcej? Najwięcej jest yy, złota. <laughs> Złota złomiarzy, czyli miedziuchy. Mosiądzu białego przybywa, ale bardzo skromnie. Żółtego, no nie zajrzycie, coś tam przybywa. Jakaś elektronika, elementy złocone, bo ja tak sobie segreguję. Brakuje, brakuje mi jeszcze dwóch takich kasterek i, <laughs> i by było miód malina. Myślę, że na nie trafię. Mam bałagan, mam straszny bałagan. Nie wstydzę się tego, nie przejmuję się tym. Każdy <laughs> niech robi jak uważa. Nie chciałbym mieć bałaganu, ale jestem do tego poniekąd, jakby powiedzieć, przymuszony. Mało miejsca, ale ogarnę to. Spokojnie to się wszystko kiedyś ogarnie. Trafiają się rzeczy jakieś teraz ostatnio z wystawek, no parę pudeł musiałem sobie przywieźć, bo ja ich potrzebuję. Złom, złom myślę, że wyjedzie na dniach, bo tam jedno wiadro, drugie wiadro, silniki po demontażach tutaj, no tu do demontażu, tu do demontażu, do odzysku miedziuchy, jakiś tam piekarnik, tu pod stołem to się dzieje? Uhuhu, tu pod stołem to się dzieje. Jedno wiadro złomu, drugie wiadro złomu do przerobienia. Do przerobienia, tam aluminium, tu trochę do przerobienia. Co ze srebrem? Pytacie, co ze srebrem? Mam dobre wieści, <laughs> kurczę, mam dobre wieści. Dostałem informację, że sztabki są już dostępne. <laughs> Sztabki są już dostępne, a w zasadzie najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu będą już u mnie. Dokonałem wpłaty, zapłaty. Będzie jeszcze jeden odcinek na ten temat, także ja nie mogę się doczekać, kurczę. Chodzę jak kot z pęcherzem. Wróćmy na ten y, usyfiony stół. <laughs> Usyfiony stół, jak y, wielu mówi, niech tak mówi. Także dlatego też nie przerabiałem wcześniej sreberka. Y, trochę, wiecie, wydobywam cały czas, wydobywam te styczki, ale nie przerabiałem w oczekiwaniu, aż przyjdzie, y, przyjdą te, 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 te sztabeczki. Y, będzie z tego jeszcze jeden cały odcinek i to mi się właśnie przyda do tego, że filmu. Przesuwamy się dalej, przesuwamy się dalej. Yy, trafiłem na wystawce <laughs> z pod hasiokiem, pod żółtym pojemnikiem, bo ja pod te pojemniki no, codziennie praktycznie sobie zachodzę, nie mam daleko, a poranny spacer przed pracą. Kto widział shorta porannego, ten wie, o co chodzi. Działa, gra, muzyczka leci, on nie jest na sprzedaż, nie jest na wymianę, znaczy nie wiem, czy ktoś by chciał taką kupić. Wieża całkiem spoko, yy, głośniczki działają, także ta muzyczka zostanie tutaj ze mną, ona będzie mi umilać tutaj naprawdę długie wieczory.
Przy demontażach i innych takich. Przesuwamy się dalej. Może nie, zobaczcie, co się dzieje. <laughs> No tu przybywa, zamiast ubywać, to przybywa, bo za każdym razem idąc sobie na ten spacer, no te trzeba pognieść. Do nich podejdę za chwilę. To mam przygotowane, będę jechał po drodze, gdzieś tam zajadę, mówię, nie idę z tym specjalnie, będę gdzieś wyjeżdżał, to zajadę. Jedna tasza, druga tasza i to przyniesie no parę złotówek. Powiem wam tak, w tajemnicy. <laughs> Powiem wam w tajemnicy, yy, rozpędziłem się. Trochę się mocno rozpędziłem i na początku, zobaczcie, jakie były sumy, tam z początku, z samego początku, yy, trzy złote, cztery złote, tam zobaczycie, cały czas takie były, no bo sobie z jedną torebką szedłem, dziesięć groszy to była pierwsza próbna, takie po dwa osiemdziesiąt, po trzy, tam siedem, osiem złotych, później zobaczcie, jak to rosło, jak progresowało. Zobaczcie teraz, osiem siedemdziesiąt, dwanaście, <laughs> trzynaście, zobaczcie, ile tego jest. Mówię, codziennie, ja praktycznie rzecz biorąc jestem codziennie, no bo mogę, bo mogę, nikt mi nie zabroni. Trochę ze sprzątania z domu. Ja wiem ile, ja wiem ile będę miał z domu. Z domu mam średnio dwie, trzy butelki dziennie, także w miesiącu pi razy drzwi, razy oko, razy parapet, przyjmijmy, będzie przedział siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu sztuk w domu. No tyle się u mnie produkuje, nie mieszkam sam, także nie to, że ja tam tego. Ja wypijam butelkę wody dziennie półtorej do dwóch. No także ja produkuję dwadzieścia groszy, córka jakiś tam soczek wypije, produkuje dziesięć groszy, a reszta rodziny produkuje ile produkuje. <laughs> Nie wnikam, cieszę się, że one trafiają wszystkie do mnie, do obiegu, do recyklingu. No, także parę worków żółtego, jakby to powiedzieć, z żółtej segregacji co dwa tygodnie zabierają u mnie mniej, ale to was nie obchodzi. Przejdźmy, przejdźmy do tych puszków, do tych puszków nieszczęsnych. No niektórych automat nie łyka, nie łyka dzika, jakiegoś seven upa, nie łyka umie paranoja. No paranoja nie łyka umie tyskiego. No to są takie, których się nie da wyprostować, znaczy da się, bo prostowałem na próbę te monstery, to łyka, no ale nie chcę się bawić w prostowanie wszystkich. Z tyskim, z tyskim jest paranoja. Dobra, przejdźmy może do tego. No to się zbiera. Ja się nie spodziewałem, że tyle. Znaczy, nie spodziewałem się, no głupio gadam. No takie rzeczy leżakują sobie czasami pod śmietnikami, czy wiszą w reklamówce. No i idąc grzechem by było dla mnie po prostu nie wziąć tego sobie na demontaż. <laughs> No, będzie co rozbierać. Dobra, fanty złomowe, bo się rozgadałem chyba ze dwie minuty albo trzy. Pierwsze co widzicie, no to jest Skrzynka, puszka na, na co? Możecie zgadywać. Raz, dwa, trzy. Dobra. <laughs> Na nasadki, na nasadki koronkowe. No szkoda, że to jest tylko skrzynka, puszka, bo powiem wam w tajemnicy, jeżeli macie taki komplecik w dobrym stanie, yy, opakowania, no i oczywiście narzędzi, to jest w okolicach stu pięćdziesięciu złotych. Do dwustu nawet dochodzą <laughs> ceny. Yy, wiem z doświadczenia, także wiem, co mówię. Yy, ja ją znalazłem pustą, no ale celowo, celowo jest tutaj ta miseczka. No ale dlaczego celowo? <laughs> No bo jak mnie znacie i oglądacie, ja tam żadnej nasadki nie pomijam na złomowisku i nasadki, czy jakieś tam klucze mniej czy bardziej działające, chociaż klucze są działające, ale wszystkie nasadki czy bity, końcówki trafiają tutaj. No nawet trafił się yy, klucz od W S-ki czy jakiegoś innego traktora. Yy, na jakie to jest klucze? Na takiego typu. Na takiego typu yy, nasadki koronkowe, na te czarne. Na te czarne, bo te czarne są, kurczę, i wedle mnie, i według innych ludzi o wiele lepsze. I po co ja to zbieram? No właśnie na taką okazję. Jak trafi się, zobaczcie, jak trafi się taka skrzynka, można sobie uzupełnić. Nie wiem, czy akurat ten rozmiar, ale chyba tak. <laughs> Chyba tak. Czy ten? Nie, to będzie ten. Jeżeli uzupełnimy, nie wiem, czy to jest ta czarna? Ta czarna. Jeżeli uda nam się uzupełnić takimi kluczami koronkowa, to one były, te były tutaj, no to powiem wam, to nie jest koronkowa, że można zrobić fajne sianko. To chyba było z tych? Chyba tak, nie, to nie jest koronkowa, dobra. O, ta jest koronkowa. Problemem będzie, myślę, że ze zdobyciem grzechotki, przedłużki, krzyżaka, chociaż ja nie wiem, czy ja nie mam gdzieś tutaj krzyżaka, przez przypadek takiego czarnego. No, coś czarnego mam koronkową, pięknie, cieszę się bardzo. I można złożyć sobie bardzo fajny, bardzo fajny komplecik, mówię, za bardzo fajne pieniądze. <laughs> Myślę, że ich dużo, dużo mi nie zabraknie. Yy, także to warto zbierać. To warto trzymać, warto zbierać. Yy, dużo już nie brakuje. <laughs> No, może się uda uzupełnić. I przejdziemy sobie do pozostałych fantów yy, złomowych. No dobra, jak już widzieliście, co tutaj mam, to mam lutownicę kolbową, no ale z miedziuchą, nie? Ja jej nie popsuję na miedź, bo szkoda jej popsuć. Ja lubię te stare narzędzia i wy to z pewnością wiecie. Tak patrzę kątem oka, tak patrzę kątem oka, czy ja gdzieś tam nie mam, yy, bo niemal jestem pewien, że gdzieś tam jedną żem kiedyś wsadził. Yy, <laughs> gdzieś może tam jest. Tam jest? Czy taka sama, czy nie? Tu jest. Tu jest. Wiecie, ja mam dobrą pamięć. Ta jest inna. Także no ta po prostu też sobie <laughs> Na razie, na razie tutaj zawiśnie. No nie mam jak się wyeksponować. Jezus Maria, gdybym miał y, drewniane ściany, to to by wszystko pięknie wisiało. Nie mogę, no po prostu nie mogę. Niektórzy są wtajemniczeni mniej, niektórzy bardziej. Y, grunt, gdzie to się wszystko jest, nie jest moje. Y, jak ktoś ma, mówiłem kiedyś, y, do podarowania sto dwadzieścia tysięcy cena wywoławcza za tą działkę, chętnie przygarnę. Dobra, mniejsza z tym. Poradzimy sobie kiedyś jakoś w inny sposób, będziemy myśleć później. Nożyce do blachy, no jakieś narzędzia P R L, no to to widać już kombinowane, no ale jest taka bieda. Patrz, <laughs> jak do was mówię, jest taka bieda na złomowisku, że naprawdę ja się tego nie spodziewałem, że święta się zbliżają, że nie ma takiego ruchu. Co roku tak tydzień, dwa przed świętami samochód ze samochodem, naprawdę wiem co mówię. <laughs> Wiem co mówię z doświadczenia, a w tym roku od dwudziestego trzeciego jest tam urlop, także mało dni mi zostało. <laughs> Do nowego roku będę płakał, będę was męczył gniotami śmietnikowymi, <laughs> gniotami rozbiórkowymi, jakimś odzyskiem. Poradzimy sobie, nie? Mam nadzieję, że nie uciekniecie ode mnie. Ja też, powiem wam, szczerze mówiąc, ja też wolę te fanty złomowe, bo ja to bardziej lubię, a cała ta reszta taki, wiecie, <laughs> hasioki, butelki, to, to i tak jestem cały ja. Wróćmy tutaj. No długa przerwa i jest pustka, no mówiłem o tym, nie? Ktoś mnie pytał dzień czy dwa dni temu, wczoraj, czy też dzisiaj, o kliny, o kliny do drewna. No to mam jednego takiego starego. Niektórzy mówią, że tutaj trzeba to zeszlifować, tą bitnię, nie? Bo to się bitnia nazywa, żeby nie odpryskiwało to, bo to może, może odprysnąć, <laughs> może wbić się w nóżkę. Ja wbiłem sobie kiedyś tutaj, w to miejsce, no nie widać, wyciągnąłem magnesem neodymowym. <laughs> Odprysk od młotka, wyciąganie bardziej bolało niż wkładanie. <laughs> Jakkolwiek by to nie zabrzmiało, ja sobie nie włożyłem, tylko wbiłem, a to strasznie bolało, naprawdę, wyciąganie wyszło przez skórę obok. Taka historia. Jeden, jeden klin, zobaczcie, drugi klin z Yucatanu. <laughs> Yucatan, Yuko, trzykilogramowy, no praktycznie kurczę nieużywany. No zobaczcie, jeszcze tutaj metka na nim jest, nie wiem, taki klin chyba z pięć dych przecież kosztuje, nie? <laughs> Mało tego, mało tego, nie był sam, a były dwa. A były dwa, a mówię, a wczoraj czy przedwczoraj ktoś mnie pytał, no ten to już jest zarąbisty stan. Naprawdę, nie wiem, czy on widział drewno, czy nie. Także no wpadły, wpadły trzy kliny. Jeżeli tam kolego oglądasz, no to, no to zrobiły się trzy dostępne. <laughs> Także jest bardzo fajnie, bardzo super. No nie wiem, kto wyrzuca nowe rzeczy. No ktoś może zmienili, dobra, już mogę sobie wywnioskować, może zmienili ogrzewanie na pelet, ekogroszek, Czy może stali się pompiarzami? <laughs> Pompiarzami i pompują sobie ciepło, nie wiem, z rowa mariańskiego, <laughs> czy skąd tam oni biorą tą pompę. Nie, nieważne. Płyta taka rozczłonkowana, widać, że to chyba było z zasilacza komputerowego, ale ktoś ją ogołocił. Ja jeszcze ją bardziej ogołocę. Jeszcze odetnę te drobne przewodziki, bo to jest drożej niżeli płytka. Nawet może te drobniutkie, a kto mi zabroni? <laughs> Nikt mi nie zabroni. Karta drobna, mała rozszerzeń, drobna czy nie drobna, dalej jest kartą rozszerzeń. Płyta główna z komputera jest yy, procesor, są ramy, yy, myślę, że to będzie ta płyta, gdzie tu jest jedno B G A, tu jest drugie B G A, przynajmniej tak bym obstawiał, a raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, czyli jedna z droższych płyt komputerowych, ale nie popadajmy w hurra optymizm, to nadal nie są miliony, <laughs> które by się przydały. No dłuto. Dłuto, powiem wam, całkiem takie fajne, bo zobaczcie, rowkowe. Czy to ktoś tam wyklepał, czy nie? No myślę, że i tak kiedyś <laughs> było wyklepane przez kogoś, ale stare, stare lubię, bardzo fajne, bardzo mnie się podoba. Podoba się to dla mnie. To jest z telewizora. Z telewizora? Chyba z telewizora. <laughs> Przyjmijmy, niech to jest telewizor. Młotek, powiem wam tak, żebym go kurczę sprawdzał na złomowisku, myślałem, że to jest puncą. Że tu jest jakaś okrągła punca, chociaż może i była, nie wiem. Czuć? No czuć tam takie zgrubienie, ale tu to, to P R L. P R L, yy, czyli nic nadzwyczajnego. Yy, tu jeszcze masz. Dobra, bo tu hałasujesz. Yy, no dzwoneczek taki dla krowy, psa, <laughs> kota czy innej myszy. Yy, dzwoneczki lubimy. Dzwoneczki lubimy, przynajmniej ja. Yy, co tu mam? No coś mam dla, kurczę, krasnoludków. Yy, nikomu nie mówcie, że ja hoduję krasnoludki, yy, że one robią mi dużo roboty. <laughs> Dwa takie, dwa takie same, no takie same yy, kolorystycznie i wielkościowo, czyli stawiam na jakieś urządzenia A G D. Jeżeli A G D praleczka, no to w takim wirniku jest dwieście sześćdziesiąt gram miedzi. Testowane, sprawdzane yy, razem z komutatorem. Yy, a ile ważą takie dwa? No czyli mamy tutaj pięćset dziesięć gram miedzi, a dwa będą łobuzy ważyły, yy, koniec padnij, dwa łobuzy ważą dwa kilo sześćset, czyli zapłaciłem za nie siedem osiemdziesiąt. Przyjmijmy osiem złotych, a pół kilo miedzi to jest ponad piętnaście, szesnaście, w okolicach siedemnastu złotych powinny oddać miedzi, czyli dycha zarobiona. He. <laughs> No tylko jeszcze trzeba to jakoś przerobić, ale ja mówię, ja tam jeb w krzaki <laughs> i przychodzą te małe chłopaki i one robią robotę. Naprawdę te dzieciaki, te dzieciaki są bardzo fajne. Eee, I jeszcze mam coś dla tych maluchów, czyli elektromagnes, czy od elektromagnesu rozrusznik, czy alternator, rozrusznik.
Alternator? Nieważne. <laughs> Nie, ale co tam jest też chyba dwadzieścia parę deko miedzi, też się opyla. Yy, młoteczek. Ten chyba waży kilo czy półtora. Kilogramowy. Kilogramowy młoteczek. Yy, coś tam jeszcze. Yy, dwie takie, powiem wam, gałkoklamki czy klamkogałki, to do szybów, nie? Do opuszczania szyb, ale z jakiego pojazdu? Czy jakiś Mercedes, czy jakieś Audi, yy, czy jakieś coś innego. Ale jest komplecik, są dwie sztuki, na sto procent. Na sto procent pamiętam, jakżem w torbę sobie wkładał. <laughs> No taki klucz jeszcze o fajkowo-nasadowy, yy, czyli to yy, typowy gadżet pod plitark. Yy, jeszcze nigdy ani jednej nie sprzedałem. <laughs> No ale mam parę ich. Yy, zapalnicka, zapalnicka panie specjalisty, tylko brak jej prądu. Znaczy prąd ma, yy, brak jej nafty yy, i jakieś tam drobne yy, narzędzia typu klucze, jakiś klucz nasadowy, derby, yy, coś tam jeszcze mam. Yy, jeszcze jeden młotek. <laughs> Jakby komu było mało młotków, yy, to dzisiaj były trzy młoteczki, także bardzo fajnie. Coś tam jeszcze mam? A, jeszcze coś tam mam. To już mogę tak powiedzieć oficjalnie, <laughs> że wypróżniam się na wizji z torby. Aha, już pamiętam, wiertełko do metalu, jakieś obcążki. Ten klucz był? Chyba był. Wyleciał i maść na ból życi. <laughs> No tam jest jakiś smalec do kanapek, czy to się nada, nie wiem, czy mi się uda paznokciem. No dobra, nie będę otwierał. <laughs> A może uda mi się otworzyć zębami? Nie, dobra, tam jest na pewno jakiś smar taki do łożysk, czy do czegoś tam, nie wiem, czy rowerowy, czy jaki tam, no ale kanapkę można sobie w razie czego posmarować. Także tym akcentem będę kończył dzisiejsze nagranie, a dla was wszystkich ślę pozdrowionka. <laughs> Trzymaj się, hejo, na razicho.